Dobra, witam was w dzisiejszym odcinku. <clears throat> e, witam was po live'ie wczorajszym. Jak nie oglądałeś na I G, to zobacz skrót na moim kanale. <clears throat> Teraz sobie zagramy z Osasuną <clears throat> i z Realem Betis, a na, a na live'ie zagramy na I G jutro. Z Barceloną, z Celticiem, z Majorką, ze Sevillą i z Interem. Dlatego będzie gorąco, także zapraszam. A my przechodzimy do meczu. Ktoś od nas odchodzi, tylko nie wiem kto. Jamal, a nie Balde do Realu Madryt. Bo jak nie oglądaliście, to sprzedałem Balde do Realu. Teraz musimy kogoś sprowadzić. A nie, Alonso jest to dobrze. Gerard Moreno przenosi się do Bayernu. Ale nie, jeszcze zobaczymy raport. Raport scoutów. Bo mnie interesuje Lacazette, Jo... Sancho. Dodamy go. I Lacazette dodamy. I Nuneza dodamy, bo Nunez też jest fajną opcją. Prawdopodobnie na I G będziemy robić te transfery. Jak macie propozycję, kogo kupić z tej właśnie listy, to możecie pisać. <clears throat> Ja miałem jako Roberta Le- jako Lewandowskiego na kapitana. <clears throat> Dobra. Więc idziemy, tylko pominiemy to okienko. Z Osasuną pierwszy mecz. Mhm, mhm, dobra. E, aha. Mm. Nie, nie. O kurde. A nie, bo myślę.
Nie, nie chcę nikogo stąd. Dobra, koniec ostatniego okna. Kto tu jest? <clears throat> Dobra, odpisujemy co, co się da. Dobra. Schodzimy do tego meczu. O kurde! Cały skład prawie włóczęty. Dziwne. Dobra, gramy. Widzimy się w przerwie. Ten mecz będzie komentował Jacek Laskowski i Dariusz Szpakowski.
Lewandowski jest dziś w centrum uwagi. Trzy gole w trzech ostatnich meczach. Czy strzeli dziś? Kibice już podgrzewają atmosferę na trybunach. Kilka chwil przed rozpoczęciem dzisiejszego spotkania na Estadio El Sadar. Pogoda dopisuje, czekamy na wspaniałe widowisko. Na stanowisku komentatorskim meldujemy się w pełnym składzie. Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. A już za chwilę moc... Ma teraz dobrą okazję.
Fati! jeden zero!
Proszę, już otworzył się wynik meczu. Trafić szybko to jak trafić dwa razy, jak mawiają bokserzy.
Ej, czekajcie.
No to mamy jeden do zera.
A nie, trzy minuty, dobra. Bo ostatnio jak graliśmy, to ustawiałem dziesięć dwadzieścia minut.
Odzyskana piłka, dobre zachowanie.
<clears throat> Także no.
Takie faule nie uchodzą płazem.
Ale widocznie to się zmieniło. Ale chyba widocznie w mojej karierze jest tyle samo minut.
Moi Gomez.
Tak mi się wydaje.
Ma piłkę i okazję, by dograć do jednego z kolegów. No i po ataku, dobra interwencja.
Dobra, Fati. Brawo.
Gra wstrzymana, out po tym wejściu przeciwnika.
Ej, widzowie, dzisiaj odcinek się pojawi o godzinie dwudziestej drugiej.
Moi Gomez.
Prawdopodobnie o dwudziestej drugiej.
Dobre ustawienie, jakże potrzebna interwencja.
<clears throat> A o dwudziestej pierwszej zapraszam na premierę Prawdziwego Życia. Tym razem się pojawi odcinek.
David Garcia.
I to obiecuję. Nawet jak go nie zmontuję, to wrzucę.
Gavi.
O kurde.
Przeciwnik liczył na gol, ale już po zagrożeniu.
A! Fuck damn it.
Sędzia liniowy sygnalizuje, że mamy out. Cisną tam mocno.
Nie możemy wyjść.
I teraz partnerzy z zespołu pokazują mu się do gry. To musi być bramka!
Ter Stegen!
Dobra interwencja bramkarza.
Ja pierdzielę.
Ależ to była sytuacja strzelecka!
<clears throat> Mam nadzieję, że te...
Czegoś takiego nie można marnować.
Mm, jak to się nazywa? Ten sezon skończymy bez żadnej porażki,
Piłka zostaje w rękawicach bramkarskich. To świetna robota. Nie, nie zgrało się to teraz w czasie.
ani remisu, ani yy, <clears throat> ani straconej bramki.
Spalony. I znowu są przy piłce. O, świetnie górą teraz. Thiago ma teraz piłkę.
A! De Jong!
Brawo, dobry rozbiór, blisko własnej bramki.
Tyle kosztuje, a... Dobra.
Czy zdecyduje się teraz na strzał?
Strzał! No nie wierzę!
Ależ teraz zmarnowana szansa.
Co to było?
A mogliśmy mieć dwubramkowe prowadzenie.
De Jong tyle warty, a kurde nie, nie umie strzelać normalnie.
Zawodnik nie może uwierzyć, że to nie wpadło.
Ja chyba De Jonga wystawiam i będę miał hajs za niego.
W sumie my też nie. Ciekawe, czy to się nie zemści. Bardzo dobra interwencja.
Fati.
Znakomite prostopadłe podanie.
Oj, oj, oj. De Jong wreszcie!
Gol, proszę Państwa! To może być rozstrzygające trafienie. Mają już dwie bramki przewagi.
Mamy powtórkę. Widzimy, jak dobre było to podanie, wymierzone niemal wprost na nogę, a sam strzał był już formalnością z takiej odległości, ciężko nie trafić.
I tylko jedna minuta doliczona do regulaminowego czasu.
Fati!
Ansu Fati przy piłce.
Ale odryblował.
Teraz decyduje się na akcję środkiem.
De Jong! <laughs> Ja pierdzielę, Rafinha, co ty odpieprzasz?
Proszę Państwa, pierwsza połowa tego meczu na est...
Ale Rafinha strzelił bramkę na live. Pierwszą bramkę na live strzelił. Po prostu masakra.
Zaczynamy drugą połowę na Estadio El Sadar.
Thiago dobrze odbiera bardzo.
Thiago ma teraz piłkę. Czy wykorzysta tę okazję?
Może pierwsza bramka? Albo i nie.
I broni bramkarz! Coś niebywałego!
Dobra, Thiago schodzi, wchodzi Gundogan.
Wszyscy sądzili, że będzie gola jednak.
<clears throat>
Nowy zawodnik Barcelony gotowy do gry.
Mocno. Aj. Fati. De Jong, De Jong, De Jong, De Jong.
De Jong ma teraz piłkę.
Cyk Rafinha.
I Rafinha.
Aj. Gundogan.
Przemieszcza się bliżej środka.
Dośrodkowanie Roberci!
Uwaga, strzał!
Alonso!
Gol!
Ale brama Alonso!
Ojej! Ryzykował tym wolejem! Ale opłaciło się!
Alonso wraca do wyjściowej jedenastki i strzela bramkę.
Bardzo widać! Mecz jeszcze trwa, ale Barcelona jest już chyba poza zasięgiem rywala.
Tytuł będzie Alonso, Alonso trafia z nożyc.
Robert Lewandowski. I Rafinha.
De Jong.
I mamy strzał! Niezły strzał, ale bramkarz zachowuje koncentrację.
De Jong schodzi, wchodzi Pedri.
A zatem jest decyzja, by z ławki wpuścić na boisko świeżą krew.
Pedri.
Pedri dośrodkowuje z rogu. I nici z kornera. Wybija piłkę.
O, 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 o. Czekaj.
Piłka do Gündogana.
Roberto.
Prostopadłe podanie. Szansa.
Kto to Pedri?
A, teraz pokazał, co potrafi.
Ja pierdzielę. Me gusta bueno, me gusta to.
Czekaliśmy na potwierdzenie, no i doczekaliśmy się. Transfer tego zawodnika właśnie dopięto. I co ty na to?
Myślę, że zawodnik tej klasy wniesie do nich powiew świeżości.
My chyba się po Feliksa zgłosimy, tak jak w prawdziwym życiu.
Ma wszystko, czego im potrzeba.
No wypożyczenia przyjdzie do nas.
Jakość, ambicje, determinację. To prawdziwy zawodowiec.
Tak jak Cancelo. Robercik!
Lewandowski ma teraz piłkę.
Ma siły!
Uwaga, okazja!
Na siłach!
Piłka wybita.
Kurde!
Skuteczna interwencja obrońcy.
Chciałem, żeby ktoś se inny strzelił, na przykład Fati, a Fati to zepsuł.
Przerwał atak rywali. Uwaga, prostopadłe zagranie teraz.
Cyk. Oj, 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 szkoda, że Pedri do tego... No! Szkoda, że Pedri do tego nie dobiegł. <clears throat> Ale to by było ładne. Me gusta to. Me gusta di bueno, me gusta.
Ruben Garcia. Doskonale odebrał teraz piłkę rywalowi.
Brawo!
Jak rozprowadzi ten atak? Koledzy sygnalizują swe pozycje.
Brawo.
Mamy rzut rożny. Mamy sygnał z ławki. Nastąpi zmiana. Ciekawe, co pokaże nowy gracz. No, takie strzały głową może bronić cały dzień.
Ani chwili zawahania i zatrzymuje piłkę przed linią bramkową.
Ter Stegen jak tak będzie bronił, to najlepszy bramkarz tego sezonu.
Teraz ich kolej na rozgrzewanie.
<clears throat> Albo i nawet miesiąca.
Zostały dwie minuty do końca regulaminowego czasu gry.
Ale Roberto leci! Sergi! Ej, no faul!
Przeciwnik liczył na gola, ale już po zagrożeniu.
Co jest? Ej, no! Nie odgwizdałeś tego! Pajacu.
Poszedł do przodu, od razu zrobiło się ciekawie. Teraz stworzył sobie szansę, uwaga!
Sergi! Nie ma. Koniec! trzy zero, wygrywamy to.
Sędzia kończy mecz. Barcelona dopisuje.
Ez. Rozbijamy La Ligę. Barceloną. <coughs> Real Betis teraz. <clears throat> Ale jak mu ładnym strzelił Alonso. O, już oferty. Ten. Niemcy. Niemcy, Finlandia. Ja Niemiec nigdy nie prowadziłem, nawet w tej Fifie. Ani we Fifie dziewiętnaście, ani we Fifie dwadzieścia. Nigdy Niemiec nie prowadziłem. Także może będzie pierwszy raz. Dobra, przechodzimy do ostatniego meczu. Ja jeszcze zmienię Robercika, wejdzie Alarcon. Ale że oni są nadal wypoczęci. Dziwne.
A oto powód wielu dyskusji.
Kawasaki.
Cztery bramki w ostatnich trzech meczach. Drodzy Państwo, przed nami wieczór pełen piłkarskich emocji.
Przebił Robercika.
Zachęcamy do pozostania przed telewizorami. Zapowiada nam się kawał dobrego futbolu.
Jedź, jedź.
Na mecz zapraszają Państwa Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski.
Dobrze.
Zbliżamy się już. Okazja teraz!
Rafinha!
Dobra teraz obrona bramkarza. Rzuca w okolice jedenastego metra. Nie ma wątpliwości, ostatni dotykał zawodnik, czyli mamy korner. Centra z rogu niezła, ale wyjaśniają sytuację. Thiago. Próbuje teraz szczęścia.
Thiago!
Znakomita blokada strzału.
Kto tu był?
Nie ma to jak uprzykrzyć życie rywalowi odbiorem blisko bramki.
Alarcon! Alarcon!
Nic z tego!
Nie ma!
Świetny refleks!
Ja pieprzę.
Barcelona wygrała swój ostatni mecz z Osasuną. Jak w twoich oczach może potoczyć się dzisiejsze spotkanie?
W tamtym spotkaniu wygrali na wyjeździe trzy do zera i już choćby wynik wskazuje, że to było jednostronne widowisko. Mecz do jednej bramki. Dzisiaj też moim zdaniem dadzą sobie radę i zgarną wygraną.
No i po zagrożeniu, dobry odbiór. Z boku wolny korytarz. Czy Barca to wykorzysta? Uwaga, posyła piłkę w pole karne. Jest komu zagrać. Dobrze wybija, już po zagrożeniu. Borja Iglesias. Guido Rodriguez. Thiago Alcantara, proszę Państwa, doskonały odbiór. Dobrze go teraz znalazł.
Rafinha!
Oj, przedobrzył z tą wrzutką. Obrona może teraz odetchnąć.
Kur...
Mają teraz out.
Fekir. Niestety traci piłkę. Będzie rzut wolny po tym faulu. Dobra decyzja arbitra. Dobrze, bramkarz pewnie wyłapuje ten strzał z rzutu wolnego.
Ter Stegen. Teraz cyk. Leci kontra.
Holuje piłkę. Co teraz wymyśli?
Szybka kontra Rafinha.
Rafinha? Uderzenie, poprzeczka i piłka w grze. Thiago ma teraz piłkę. Z dużą pewnością to blokował.
Thiago.
Dobrze to uderzył i naprawdę niewiele zabrakło, żeby dał drużynie prowadzenie. Parę centymetrów różnicy i zamiast w obramowanie trafiłby do siatki.
Brawo. Jedź, Rafinha.
Mają okazję na prowadzenie.
Alarcon! To jest jeden zero.
Gol, proszę Państwa! Po błędach w ustawieniu gol strzelony właściwie do pustej bramki.
No i ponownie akcja bramkowa.
Alarcon, pierwsza bramka w sezonie.
Obrona wywiedziona w pole, zawiodło krycie i skończyło się na tym, że piłka zatrzepotała w siatce.
Fekir. Borja Iglesias. Teraz piłka oddana zupełnie za darmo. Tylko minuta dodatkowego czasu.
A!
Sędzia wskazuje rzut wolny dla Barcelony.
O, faul! Nie ruszać się. Rafinha!
Ale nie! Słupek!
No!
Bramkarz wybił, ale gra się toczy.
Gol! Alarcon!
Tak, bramka!
Kto tam był?
Świetna była ta pierwsza obrona, ale cudów nie ma, bo piłki nie dało się już wyjąć.
Alonso, ja! Alonso tam był, który nie trafia.
Pech! Wyglądało, że to jest już wybroniona sytuacja, a tu nagle, zupełnie niespodziewanie jednak pada.
Alarcon strzela drugą bramkę.
No i zaczynamy, proszę Państwa, drugą połowę tego meczu.
Będzie hat-trick?
Skutecznie teraz odbiera, przejmują posiadanie piłki.
W, w jego stylu nie będzie to, będzie, będzie, czy nie będzie?
Fekir.
W przypadku tej transakcji mogło skończyć się różnie.
No, Alarcon.
Ostatecznie jednak transfer potwierdzono.
No co ty robisz?
To młody i bardzo perspektywiczny zawodnik.
Ja.
Jeżeli będzie dobrze prowadzony, dostrzegam w nim potencjał na gwiazdę na długie lata. W międzyczasie niech obserwuje starszych kolegów i przyswaja je...
De Jong. Jest!
Bramka!
trzy zero.
Doskonale!
Frenkie.
Świetna praca przy tym podaniu. Dokładne dogranie wprost na nogę. Na koniec Frenkie de Jong udowodnił, że nie tylko świetnie dograć, ale i uderzyć umie. Holender miał trochę miejsca, kropnął pewnie i nie dał szans na obronę tego strzału.
Dobra interwencja, rywal bezradny.
Ej, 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 panie sędzio, to jeszcze na czerwoną nawet.
Faul przerywa pojedynek. Niewykluczone, że sędzia uwzględni to przy podejmowaniu decyzji.
Kurde.
Czy będzie kartka?
O! Nie ty. Za długo, za ten.
Gavi przy piłce. Podanie do Rafinhi.
Rafinha!
Udana interwencja bramkarza.
Rożny. Wchodzi Martinez za Christensena.
Sędzia pokazuje, że to jest odpowiedni moment i pozwala na zmianę. Daleko dogrywa w pole karne.
Kto to był?
O, i gdyby nie ta interwencja, byłaby bramka!
Thiago!
Mamy chwilę, więc pozwolę sobie zaprosić Państwa na grupowe starcie w ramach UEFA Champions League. Starcie, które pokażemy niebawem.
Gdzie zagramy na live oczywiście, na I G.
Barcelona zmierzy się z Bayernem Monachium.
Rzadko zdarza się taka atmosfera jak w starciach pucharowych.
Jeśli nie obserwujesz, to obserwuj.
Zasady są proste.
Mm, nazwa Alan Owczarek dwa.
Przegrany odpadnie z rozgrywek. Emocji nie zabraknie.
Zapraszam. Bo tam co dwa dni będą live'y się pojawiały. Tak jak prawdziwe życie.
Dobrze wybrał moment ataku, ma piłkę.
Yy.
Bardzo niebezpieczne teraz dogranie. On jest niemożliwy!
Alarcon nie ma hat-tricka.
Jak on to wyjął?
Torres schodzi, wchodzi, wchodzi.
Przy takiej odległości nie miał czasu na reakcję, a jednak to obronił. Brawo!
Schodzi Fati.
Sztab szkoleniowy postanowił dodać trochę nowej energii drużynie.
Thiago! Wyskocz, nie.
Mamy zmianę.
Alarcon jeszcze z tyłu został.
Teraz strzał!
O!
Ale bramkarz nie musiał się specjalnie wysilać, by uchronić zespół przed stratą bramki.
Myślałem, że to przejdzie do tego, do, do, do Rafini. Brawo tu broni.
Jest pod presją.
Brawo.
Ładne teraz zagranie za plecy obrony.
Alarcon!
Niewiele zabrakło. Siła dobra.
Schodzi Pedri, wchodzi...
Minimalnie niżej i byłby gol.
Schodzi De Jong, wchodzi Pedri. Cyk! Nie.
Zapraszamy Państwa na nadchodzący mecz. Już wkrótce na antenie E A T V.
Tak, faktycznie, na taki mecz warto sobie zarezerwować miejsce w kalendarzu, bo zapowiada się ciekawy pojedynek.
Alarcon.
Dobra okazja na bramkę.
Alarcon, no nie!
Bardzo dobrze teraz, pewne wejście.
Uwaga, prostopadłe zagranie.
Alarcon!
Dobrze obroniony strzał.
No co jest? Nie mogę tego hat-tricka nim strzelić, no.
Jest więc decyzja o zmianie. Zobaczymy, jak wpłynie to na obraz gry. Na jedenasty metr z rogu. Tak. Okazja!
Strzał!
Pewna teraz interwencja w obronie po tej centrze.
Nie, co pomyliłem przyciski? Thiago by strzelił bramkę.
Do końca meczu już tylko minuta plus to, co doliczy sędzia.
Ale mi się pomyliły przyciski.
Ma piłkę i okazję, by dograć do jednego z kolegów. Koniec meczu, proszę Państwa.
Koniec!
Duma Katalonii schodzi z placu boju z
Wygrywamy trzy zero. Alarcon, dwie bramki. Dobra, zaraz powiem, yy, z kim będziemy grali na live na I G. No, Ligę Mistrzów na pewno. Będziemy grali tak z Bayernem, z Celticiem, z Majorką, ze Sevillą i z Interem. Ja już sobie przewinę do meczu z Bayernem i zapiszę. Dobra, jeśli wam się spodobał film, zostaw łapkę w górę i subskrybujcie mnie. Widzimy się w kolejnej na live jutro. Cześć!